Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj Samsung Galaxy M pięćdziesiąt pięć pięć G. Przedziwny telefon w takim pozytywnym słowa tego znaczeniu, biorąc pod uwagę, no, że seria M zawsze jest powiedzmy trochę tańsza, z lepszą baterią od serii A, więc mamy przedstawiciela A pięćdziesiąt pięć, którego testowałem jakiś czas temu i bateria jest taka sama. Ym, oczywiście mamy trochę szybsze ładowanie tutaj, o czym powiem sobie za chwilę, ale zwracam uwagę, że bardzo często seria A była dużo mocniejsza niż seria M odpowiednio, jeżeli chodzi o te same modele. Okazuje się, że kilka rzeczy oczywiście jest tutaj słabszych, ale jest kilka zaskakujących lepszych niż w A pięćdziesiąt pięć. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że pudełko wygląda dość klasycznie, więc tutaj jakby nie ma się nad czym skupiać. Właściwie mamy tylko kabel, nic więcej nie dostajemy, więc właściwie jak we wszystkich innych modelach. Jeżeli chodzi o budowę, ona jest plastikowa całkowicie, jeżeli chodzi o ramkę, o, o tył, więc A pięćdziesiąt pięć jest na pewno lepiej wykonany i też wizualnie może się bardziej podobać. W sensie tył oczywiście jest to kwestia względna. E, ramki no, wyglądają bardziej tak szlachetnie w A pięćdziesiąt pięć, e, ale przód zaskakująco, pomimo tego, że nie ma potwierdzenia, jaka tam jest Gorilla, więc nie wiem, czy jest lepsza, czy gorsza, ale przód wygląda w M pięćdziesiąt pięć lepiej, w sensie ramki są mniejsze. Ja co prawda A pięćdziesiąt pięć już u siebie już w domu nie mam, ale, e, sprawdzałem to na moich filmach. Moim wrażeniem jest takie, że ramki boczne i dolna bródka są mniejsze w M pięćdziesiąt pięć. To jest mocno zaskakujące, biorąc pod uwagę, że wielkości ekranów są mocno zbliżone, sześć i sześć i tutaj sześć i siedem dziesiątych cala. Więc ten aspekt, na który patrzymy najczęściej, czyli na ekran, no będzie przyjemniejszy, jeżeli chodzi o ten model. Przyciski klasyka, czyli po prawej stronie przycisk do regulacji głośności, pod spodem przycisk zasilania, plastikowe, dobrze spasowane, tutaj nic nie lata. Oczywiście po lewej stronie mamy slot hybrydowy, więc microSD możemy sobie zamiennie włożyć jako druga karta. Górna krawędź tylko mikrofon do redukcji szumów. Na dole oczywiście mamy podstawowy mikrofon i jeden z głośników. Są głośniki stereo, które, ym, są oczywiście już powiedzmy gdzieś tam standardem, chociaż są producenci, którzy nadal nie dają głośników stereo w tym przedziale cenowym. Czy tu jest jakoś wybitnie? Nie powiedziałbym, w sensie nie ma tutaj za bardzo basu i na to zwracam uwagę. Myślę, że może być trochę gorzej niż w serii A pięćdziesiąt pięć, natomiast nadal mówimy o smartfonie, który ma stereo, jest wystarczająco głośny, jakichś gigantycznych zarzutów tutaj nie mam.
Hey, listen up, I've tried to tell you this a hundred times. Not getting better by lying there pretending to cry. You on repeat, you can see shit 'cause you have closed your eyes. You say you listen, but you're missing what it's all about.
No basu tutaj nie ma, tak jak mówię, no i zwracam uwagę, że ta maskownica dolna jest dość mała, przez to, że telefon też nie jest jakoś specjalnie gruby, no i dość łatwo ją zakryć. Głośnik jest satysfakcjonujący, nic wybitnego, myślę, że w tym przedziale cenowym, a biorąc pod uwagę, że seria M też zawsze tak owocuje dość szybkimi spadkami cen, jest to dość adekwatne. No i to, co jest ważne, no to mamy baterię pięć tysięcy miliamperogodzin, czyli to samo co w przypadku ym, serii A pięćdziesiąt pięć, natomiast wyniki na baterii są tutaj lepsze, biorąc pod uwagę specyfikację, o której za chwilę, więc spokojnie sześć siedem, nawet do ośmiu godzin sotu mi się udało na Wi-Fi w, w tym ostatnim przypadku, ale jest naprawdę bardzo dobrze, myślę, że nawet na pełnym pięć G raczej gdzieś około pięciu godzin sotu, cztery i pół, co jest, myślę, takim niezłym wynikiem, więc baterii nie bym się specjalnie tutaj nie obawiał. No i pewne zaskoczenie, no bo nie mamy tutaj standardowego Samsungowego ładowania dwudziestopięciowatowego, nawet we flagowcach niektórych Samsung tak ma, tylko czterdziestopięciowatowe, czyli to właściwie najszybsze, które Samsung oferuje. I telefon ładujemy czterdzieści parę minut od kilku procent, więc myślę, że ten wynik jest jak najbardziej w porządku, tym bardziej, że później, tak jak mówię, nawet intensywny dzień spokojnie urządzenie wytrzyma. Jeżeli chodzi o tył, no to tak jak mówię, plastik, on jest taki mieniący, w sensie to jest taki ciemno-czarno-niebieski, więc on w zależności od tego, jak zbiera refleksy, jest jakąś taką powłoką tutaj taką delikatnie chropowatą, ale wygląda to całkiem nieźle, ale plastikowo, więc nie jest to nic wybitnego. Trzy oczka, z czego tak na dobrą sprawę mamy dwa sensowne. Główny obiektyw to jest dokładnie ten sam, który mamy w A pięćdziesiąt pięć, więc tutaj większych różnic nie powinno być, natomiast tak jak mówię, A pięćdziesiąt pięć do porównania bezpośrednio nie mam, ale już ultra szeroki kąt nie jest dwunastomegapikselowy, tylko mamy tutaj ośmiomegapikselowy ze światłem dwa dwa, no i makro takie tam dwumegapikselowe, więc ten zestaw jest trochę bardziej skromny i też trzeba na to zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o front, mamy tutaj pięćdziesiąt megapikseli ze światłem dwa cztery, ale o aparacie będziemy oczywiście mówić sobie później. Teraz przechodzimy do ekranu. Ekranu, który jest, no tak jak mówiłem, o jedną dziesiątą większy, natomiast co do parametrów jest identyczny. Jest to ekran Super AMOLED, sto dwadzieścia herców, tysiąc nitów maksymalnie, sześć i siedem dziesiątych cala, tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące czterysta pikseli, jest always on display i tak na dobrą sprawę tyle. Ekran jest bardzo jasny na dworze, nie ma problemów, te tysiąc nitów wystarczy większości osób. No i zwracam uwagę, że kąty widzenia są naprawdę bardzo dobre, ekran się mocno nie przygasza, delikatnie właściwie, kolorystyka się nie zmienia, więc jest to bardzo dobry panel, ale zresztą w A pięćdziesiąt pięć też taki mieliśmy. Mamy skaner odcisków palców, który działa bardzo sprawnie, jest w ekranie, no i rozpoznawanie twarzy, które jest dwa D, nie jest specjalnie bezpieczne, bo to jest tylko kamerą. Natomiast działa w jednym i w drugim przypadku to bardzo, bardzo dobrze. Tak jak mówiłem, Always on Display konfigurowalne, oczywiście mamy tutaj One U I sześć jeden, więc te wszystkie najważniejsze zmiany dotyczące ekranu blokady, na przykład widgety, są tutaj dostępne i to oczywiście bardzo dobrze. Natomiast tak jak mówiłem, no, w moim odczuciu te ramki są lepsze niż w przypadku A pięćdziesiąt pięć, może to ze względu na to, że tam ramka też jest powiedzmy aluminiowa, ona musi być grubsza i przez to też dość mocno odznacza się ta czarna obwódka wokół samego panelu.
Więc tu wygląda to po prostu bardzo dobrze. Ekran jest taki prawie płaski, bo widać, że na krawędziach delikatnie zakrzywiony, ale finalnie wygląda to po prostu dobrze. Ale przechodzimy sobie do specyfikacji, bo to jest taka, powiedzmy, największa niespodzianka, jeżeli chodzi o to urządzenie. Ja przyznam szczerze, nie wiedziałem, jak odbierać Snapdragona siedem generacji pierwszej. Co prawda testowałem już inne urządzenia z tym procesorem, ale nie pamiętałem dokładnie, czego mogę się spodziewać, jak to będzie wyglądać. We wszystkich testach M pięćdziesiąt pięć wypada gorzej, natomiast fizycznie działa lepiej. W sensie jest bardziej płynny, bardziej responsywny, aplikacje szybciej przeskakują, nie ma jakiegoś tam klatkowania, nie jakiegoś spowolnienia. Telefon też w ogóle nie oddaje temperatury. Wiadomo, że to nie jest jakiś tam demon i nie flagowiec, na to zwracam uwagę, ale do codziennego korzystania naprawdę działa to bardzo, bardzo sprawnie. Dużo lepiej niż ja bym się tego spodziewał, przyznam szczerze, po tej klasie urządzenia z tą specyfikacją. Więc tu jestem pozytywnie zaskoczony, ale tak jak mówię, no te testy syntetyczne są gorsze niż w A pięćdziesiąt pięć, ale wiadomo, że optymalizacja jednak mimo wszystko jest ważniejsza. Zwrócę też uwagę, że w różnych konfiguracjach są urządzenia i M pięćdziesiąt pięć w ogóle zaczyna się od osiem sto dwadzieścia osiem, a nie od sześć sto dwadzieścia osiem, ale to oczywiście w zależności od tego, jaką wersję sobie wybieramy. Jeżeli chodzi o system, One U I sześć jeden przyzwyczaił nas do tego, że właściwie mamy wiele rzeczy nawet z tych droższych telefonów na pokładzie i nie inaczej jest tutaj, czyli możliwość połączenia z ekosystemem Samsung i tak dalej, i tak dalej. Rutyny, wiele funkcji gdzieś tam w lapsach czy w ustawieniach zaawansowanych, więc będziecie mogli to zobaczyć. Wygląda to właściwie jak w każdym innym Samsungu na One U I sześć kropka jeden. Naturalnie nie mamy tutaj nic związanego z Galaxy A I, takiego w flagowcach, ale to tylko informuję, że to raczej zarezerwowane dla tych najlepszych galaktyk. W każdym razie przechodzimy sobie do aparatu, bo interfejs jest klasyczny, tutaj nie ma jakiegoś wielkiego wymyślania, wygląda to tak jak w innych telefonach, więc proste. Z tych nowości oczywiście u góry są te style, zdjęcia ruchome i szybkie przełączanie się ewentualnie na pięćdziesięciomegapikselowe zdjęcia z głównego obiektywu. Natomiast zwrócę uwagę, że oczywiście tutaj jest większa rozbieżność względem mm, głównego obiektywu i ultra szerokiego kąta. W momencie, kiedy jest jasno, ładnie, to wygląda to jeszcze w miarę ok, ale im ciemniej, tym ta różnica robi się większa i tutaj na pewno A pięćdziesiąt pięć spisywałby się bezapelacyjnie lepiej, szczególnie w tym ultra szerokim kącie. No i też zwracam uwagę, że A pięćdziesiąt pięć pozwalał na nagrywanie cztery K i przełączanie się między obiektywami. No tutaj jakby osiem megapikseli nie pozwala na nagrywanie cztery K, więc jest to zablokowane tylko na głównym obiektywie. Więc zdjęcia bardziej bym oceniał w zależności od, powiedzmy, warunków. One determinują to, jak wyjdzie zdjęcie tak na dobrą sprawę, więc mogą być i bardzo dobre, i takie dość przeciętne. Wideo jest całkiem niezłe, mamy tu optyczną stabilizację w tym głównym obiektywie, więc to na pewno pomaga. Zaskakujące, że w tym telefonie i mamy tutaj nagrywanie cztery K również z przedniego obiektywu i na to zwracam uwagę, bo to nawet w droższych telefonach się nie zawsze zdarza. Natomiast te pięćdziesiąt megapikseli do selfie wypada różnie. Czasami bardzo dobrze, w sensie szczegółowe, ładnie wygląda i naturalnie. Czasami potrafi jakby przepalić. Nie wiem, z czym to jest związane, bo jest to jakby kwestia losowa. Nie zawsze to tak wypada, czasami są te selfie naprawdę bardzo dobre, a czasami tak jakby wypadały z takiego telefonu jednak sporo słabszego, więc na to zwracam uwagę i tych dodatkowych trybów oczywiście jak w Samsungu jest dość sporo, więc można się pobawić. Więc podsumowując, dla kogo jest Samsung Galaxy M pięćdziesiąt pięć pięć G? Myślę, że osoby, które jakby przymierzały się do Samsunga Galaxy A trzydzieści pięć czy A pięćdziesiąt pięć pięć G, i mniej więcej M pięćdziesiąt pięć można w podobnych pieniądzach dostać, chociaż wiadomo, że tamte telefony wyszły wcześniej, więc tam zdarzają się po prostu lepsze obniżki już. To M pięćdziesiąt pięć jest telefonem, który po prostu na pewno bateryjnie będzie Was bardziej rozpieszczał, biorąc pod uwagę, że nawet jeżeli będzie wytrzymywał podobnie, chociaż wydaje mi się, że wytrzymuje tutaj telefon trochę lepiej ze względu na procesor, to na pewno uzupełnimy też baterię szybciej, więc finalnie sami z telefonem będziemy dłużej. Druga sprawa to moim zdaniem te nieoczywiste, ale mimo wszystko ramki, które wyglądają po prostu na M pięćdziesiąt pięć lepiej. Nie wiem, dlaczego tak to wygląda, ale tak jest. Ja porównywałem sobie to na filmach, które oglądałem wcześniej. Wrażenie jest takie, że M pięćdziesiąt pięć wygląda po prostu jako bardziej nowoczesny smartfon. Natomiast oczywiście, jeżeli komuś zależy bardziej na wyglądzie i na aparacie, to A pięćdziesiąt pięć będzie ciekawszą opcją dla tej osoby. Ale myślę, że generalnie M pięćdziesiąt pięć może być bardzo zaskakujący i bardzo interesujący dla młodych osób, które rzeczywiście chcą jak najdłużej siedzieć powiedzmy przed telefonem i jak najmniej przed ładowarką, a jeżeli już, to żeby rzeczywiście ładować ten telefon jak najszybciej, żeby telefon działał sprawnie, miał główny obiektyw bardzo dobry, przedni również i żeby ekran rzeczywiście dawał radę. I to wszystko spisuje się w tym telefonie. Zwrócę oczywiście uwagę na brak wodoodporności, no i jednak nieco słabszą wibrację tutaj. To są te dwie rzeczy, o których też trzeba wiedzieć gdzieś tam na samym końcu. Więc finalnie Samsung Galaxy M pięćdziesiąt pięć pięć G może być naprawdę bardzo fajną propozycją, biorąc pod uwagę, że jak znam życie, te obniżki dotkną ten model jeszcze bardziej niż serię A. Tak to wyglądało w poprzednich latach. Jeżeli macie pytania, zapraszam oczywiście do subskrypcji, do polajkowania. Jeżeli macie jakieś sugestie, zapraszam również do komentarzy. Będę wdzięczny za polajkowanie, za subskrypcję, a aktualną cenę oczywiście tego modelu macie w opisie. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.